Eloszka wszystkim, z tej strony Moglo, a to kolejny odcinek na moim kanale. Dzisiaj filmik nieco inniejszy niż zwykle, ponieważ chciałem z wami porozmawiać. Zastanawiacie się pewnie tutaj, czemu, czemu ja zwykle nie mówię tutaj podczas nagrywania gameplayu, a jak mówię, to bardzo rzadko i tylko zwykle powitanie. Albo jak mam znajomego, ale to też rzadko bardzo się zdarza. Albo czemu na przykład na YouTubie, Twitchu, na, na jakimkolwiek kanale streamingowym zachowuję się zupełnie inaczej. Bo to dość ciężka sytuacja. Naj, jak już mówiłem, najważniejszy film na moim kanale. Dla, bo chciałbym wam się podzielić pewną informacją. Sam nie wiem, że to mówię, ale... Mam, że mam autyzm. Tak, dobrze słyszycie. I to chyba w najwyższym możliwej kategorii. Co sprawia, że podejście do niektórych rzeczy może się różnić. Więc mam wrażenie, mam prośbę. Zaakceptujcie to. A więc tutaj jakby co mam też przygotowałem tutaj notkę z internetu. Czym jest autyzm? Uwaga, cytuję. Czym jest autyzm? <clears throat> Słowo autyzm z angielskiego autism wywodzi się z greckiego słowa aum, autos, co oznacza sam. Do, psychia, do psychiatrii pojęcie to wprowadzono u Gani Bielgu, Bie, Bieler w tysiąc dziewięćset jedenastym roku. To określenie nieumiejętności utrzymywania relacji z otoczeniem. Relacje według tego szwajcarskiego psychiatry zastępowane były przez osoby z autyzmem marzeniami i urojeniami. Według, według, według Międzynarodowej Klasyfikacji Chorób C I C D dziesięć autyzm to całościowe zaburzenie rozwoju. Objawia się problemami z komunikacją, uczuciami w związku społecznym oraz zaburzonym wrażeń zmysłowych. Od pojawiła się on, się nowa definicja autyzmu zgodnie z Międzynarodową Klasyfikacją I C D jedenaście. Zgodnie z nią autyzm jest zaliczany do kategorii zaburzeń ze spektrum autyzmu. Obecnie kraje członkowskie W H O pięcioletni okres przejścia na wdrożenie nowej klasyfikacji. W Polsce, zgodnie z przepowiedziami Ministerstwa Zdrowia, cały proces ma zakończyć się tego, w tego roku podobno, w czerwcu.
Najczęściej objawia się ona w pierwszych trzech latach życia i występuje u około jeden na stu osób. Czterokrotnie częściej zaburzenie to jest rozpoczęcie u chłopców niż u dziewczynek. Pierwszego opisu autyzmu dziecka dokonał w tysiąc dziewięćset czterdziestym trzecim roku psychiatry Leo Kanner. To on małych pacjentów, którzy zachowują się w inny, trudny do sklasyfikowania sposób. Wieloletnie badania zaobserwowane pacjentów doprowadziły do zakwalifikowania autyzmu do grupy z rozległym zaburzeniem rozwoju, a siedem lat później wyróżniono go jako odrębną kategorię. To, jak sami widzicie, to ciężkie. Więc sami teraz pewnie częściowo wiecie, dlaczego tak się zachowuję. Pewnie większość z was tutaj oleje to, albo, albo część z was zaakceptuje to, a część będzie, będzie drwić tutaj i teraz zupełnie nowa fala hejtu na mnie się poleje. Ale wiecie co? Mam to gdzieś już. Ja już nie mam do, nic do stracenia, szczerze mówiąc. A dla osób, czyli do gangu Narwa, wiem, że pewnie to teraz oglądasz. Mam dla ciebie jedną wiadomość. Więc sami rozumiecie. To za dużo. Gdyby... Najgorsze, że ja tutaj potrzebuję pieniędzy tam na kompa tutaj, a... A ja nie wiem, co powiedzieć. Nie mogę pójść do pracy, z wiadomo, bo autystyk i tak dalej. Więc sami rozumiecie. Kto zresztą przyjmie ko- ko- kolesia z chorobą psychiczną? No, słucham. Kto? Kto? Mam też i... No, słucham. Ech. Dziękuję za uwagę. Link do tego artykułu będziecie mieli tutaj w opisie, jeśli nie zapomnę oczywiście. No to do następnego odcinka.